Cześć, ja jestem Paulina i witam Was na moim kanale. Stwierdziłam, że nagram takiego vloga świątecznego, bo wybieram się na zakupy przede wszystkim po choinkę, jak i jakieś ozdoby, żeby tutaj udekorować tę półkę. Także zabieram Was ze sobą. Mamy już kolejny dzień, ja kupiłam sobie wszystko, oczywiście choinka, która tutaj obok stoi, ale nią zajmiemy się później. Kupiłam też jakieś dwie ozdoby na półkę, ostatnio też przyszło mi zamówienie z Shein, także od razu Wam tutaj wszystko pokażę. Ok, to lecimy z haulem zakupowym i pierwszą rzeczą jest taka oto figurka drewniana. No jest śliczna i wydaje mi się, że będzie ładnie tu, się tutaj prezentować na półce, więc, więc no. I kupiłam ją w Action za bodajże siedem złotych. Kolejną rzeczą jest choinka. Yy, no taka sobie choinka jest. I kupiłam ją w chińskim markecie za dziesięć złotych. No a jest śliczna i, i będzie ładnie wyglądać na półce. <laughs> Ostatnio też byłam na jarmarku we Wrocławiu i kupiłam sobie tam taki kubek. I wydaje mi się, że będzie ładnie prezentował się na półce, a jak będę chciała się napić gorącej czekolady, to go wykorzystam. <laughs> Bodajże trzy albo cztery lata temu robiłam paczkę świąteczną dla dzieci z hospicjum i w prezencie dostałam taką piękną choinkę, którą sami zrobili. Także w końcu ją wykorzystam. No, no jest piękna, bardzo mi się podoba. Kupiłam sobie też uszy renifera. <laughs> Są fajowskie i do jakiegoś zdjęcia czy święta będzie idealna. Jeśli chodzi o poszewki świąteczne, to pierwsza jest taka. Bardzo mi się podoba, jest przepiękna. Będzie się naprawdę pięknie prezentować. A druga poszewka jest taka. Zwykła, czerwona z napisem Merry Christmas. No i co? To by było na tyle. Nie ma za wiele tych rzeczy, ale mi zdecydowanie wystarczy. Zwłaszcza, że na półkę dam może z dwie rzeczy, a potem wykombinuję coś innego, jakiś kwiatek, świeczka, zobaczymy w trakcie. Także w sumie możemy już przejść do dekorowania.
Tak wygląda efekt finalny. Mnie się bardzo podoba, jest uroczo. Pewnie zamiast tych misiaków pojawi się jakiś kwiatek czy świeczka, ale na ten moment zostawiam tak. Jesteś gotowa? Proszę. Jesteś ciekawa, co to jest?
No pewnie. Niesamowite. Normalnie w szoku jestem.
Fajnie, nie?
Super. Piękny prezent.